Cześć dziewczyny, witam Was gorąco w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was dosłownie z czterominutowym filmikiem. Chciałam po prostu podziękować moim ukochanym widzkom za prezenty, które mi wysłały. Nie mam teraz czasu, ale po prostu stwierdziłam, że ja muszę po prostu Wam podziękować takim malutkim chociaż filmem. Nie przedłużając, zaczynamy. Dostałam prezenty od mojej widzki Ewki, która ma kanał, na którym tańczy. I to były takie trzy przepiękne cienie z Inglota. Oczywiście wszystkie traf-, trafiłaś w mój gust i są po prostu idealne. Najbardziej podoba mi się oczywiście ten róż i ten żółty. Ja brązów tak mniej używam, natomiast myślę, że w załamanie to, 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 to się sprawdzi na pewno, więc po prostu cienie z Inglota, takich jeszcze nie miałam, bardzo się cieszę, że je od Ciebie otrzymałam. Drugą rzeczą jest po prostu, słuchajcie, zobaczcie tą paletkę, jaka ona jest piękna, te motyle w ogóle, oczywiście art deco, więc moja widzka mnie ogląda, po prostu widać naprawdę szczegółowo i dokładnie, wie, że kocham em, te paletki, zresztą jeszcze zobaczcie, jakie piękne kolory, no wszystkie mi się podobają, ten mi się podoba, ten mi się podoba, ten mi się <laughs> podoba, ten mi się podoba, wszystkie mi się podobają, są śliczne, pięknie napigmentowane i na pewno wykonam dla, dla Was makijaż tymi paletkami, jeżeli <laughs> znajdę czas, ale nie no, wykonam, jakoś spróbujemy, piękne są naprawdę. I ostatnią rzeczą jest taki piękny cień z Maybelline w, to jest chyba w musie czy w kremie. Naprawdę fajny do załamania powieki przy lekkim takim fajnym makijażu, w sam raz. I drugie prezenty są od mojej widzki Gochy, po prostu widzki, w sumie mojej kochanej koleżanki z YouTube'a, która też nagrywa filmiki. Oczywiście linki do dziewczyn będziecie mieć na dole, możecie sobie zajrzeć. I dostałam od niej piękną taką bransoletkę z kolcami. Super, naprawdę, wiesz co lubię. No i oczywiście to, co mam na sobie, czyli ten neonowy, piękny komin. No po prostu jest takim oczojebem, jest przecudowny. Dziękuję Tobie, już nie muszę kupować tego z H and M-u <laughs> neonu. No i jeszcze dwie rzeczy. Taki piękny cień z Nonuby. A cień jest po prostu obłęd, naprawdę jest obłęd. On się mieni na taką piękną zieleń w słońcu. Mm, też chyba wykonam nim makijaż, no po prostu boskie. Słuchajcie, ja mam teraz tyle cieni, że chyba umrę z nimi i nie muszę nic więcej kupować. I piękny taki błyszczyk z Elfa, którego jeszcze nie rozpakowałam, ale na pewno pokażę Wam w jakimś filmie, jak wygląda na ustach. Wszystko dzięki dziewczyny, słuchajcie, jesteście po prostu boskie.
Przeogromna radość, jak dzisiaj otworzyłam drzwi od kurier, otworzyłam drzwi i przyszedł do mnie kurier z tymi paczkami. No, nawet głos mi się trzęsie, bo ja nie jestem przyzwyczajona do takich spontanicznych prezentów. Dziękuję Wam bardzo. Y, oczywiście tam pogadamy na prywatnych wiadomościach, to, y, to się zrewanżuję jeszcze w lepszy sposób, aniżeli tylko ten film. Także pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki, pa pa.